Żeby nie przedłużać, ponieważ są to dzieci małe, ja chciałam serdecznie wszystkich powitać, wszystkie babcie, wszystkich dziadziusiów oraz wszystkich rodziców, którzy przyszli. Bardzo proszę powitać dzieci na początku oklaskami, natomiast później w trakcie proszę nie przeszkadzać. Ja korzystając z tej okazji, że jest Dzień Babci i Dziadka, chciałam Państwu życzyć, serdeczne życzenia złożyć, dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia wszystkich marzeń i dużo, dużo uśmiechów. A na pewno dziś dzieci, te małe wnuczęta, dostarczą Państwu znakomitych uśmiechów i radości. Zapraszam do obejrzenia i bardzo proszę, żeby już oklasków nie było.
Pozdrawiamy babcię, dziadka, całym sercem pozdrawiamy. Zaśpiewamy teraz głośno, babciu mocno cię kochamy. Wiwat babciu, wiwat dziadku, życie w zdrowiu nam 100 lat. Wiwat babciu, wiwat dziadku, niech pan śpiewa cały świat. Pozdrawiamy babcię, dziadka, całym sercem pozdrawiamy. Zaśpiewamy teraz głośno, dziadku mocno cię kochamy. Wiwat babciu, wiwat dziadku, życie w zdrowiu nam 100 lat. Wiwat babciu, wiwat dziadku, niech nam śpiewa cały świat.
I ładnie, rączki.
Dziadek wnuki se przytuli, babcia zaraz da buziaka, a to bardzo ważna sprawa dla każdego przedszkolaka. Wiwat babciu, wiwat dziadku, życie w zdrowiu nam 100 lat.
Głośno!
Wiwat babciu, wiwat dziadku, niech nam śpiewa cały świat.
I ładnie. Teraz bardzo proszę o uwagę. Dzieci zaprezentują inscenizację pod tytułem O babci wilku i kolorowych czapeczkach.
To my dzieci jednym słowem, czy jest córki i synowie. Jedz wszystkim chcę zrozumieć dukami tej babuni.
Nasza babcia jest niezwykła, a dlaczego? Bo na przykład bajki różne opowiada, która sama wciąż układa.
Zawsze pogodna jest i wesoła, zna się na lekach, zna się na ziołach. Gdy której z wnucząt czuje się chore, babcia najlepszym bywa doktorem. A czapki?
A czapki, które słyszymy tutaj, babcia robiła dla nam tutaj. A choć babuń, bo gdy robótką bywa zajęta, to też o wnukach swoich pamięta.
Dawidek.
Gdzie nam swetry, skarpetki, sele, nawet ubranka do naszych lalek.
Jest w niej.
Wiele cierpliwości, ta nigdy się nie złości.
Babcia. Kocha.
Kwiaty i zwierzęta, ciasta swoje docenta.
I już
Ciasta piecze doskonale i ma wiele różnych zajęć.
Mocno kochamy naszą babunię i bardzo często bywamy u niej. Mamusiu, chodź.
Choć babuni za lasem stoi, wcale zaraz istnieje, bo i powiem, jest dużo nie ani jeden dla pieśni.
Filipek. Filipek obok ciebie stoi. Właśnie, właśnie.
Właśnie was szukam, dzieci szapeczka, to wasza babcia w lasie mieszka. Źle się dzieje, jak nie wie się, wilk się zjawił w naszym lesie. On jest straszny, bardzo zły i ma białe ośle kły.
Kły, kłami.
Kłami tymi strasznie zgrzyta i o babcię waszą pyta.
Małgosia. Co ja?
Co ja widziałam wielkie wilczysko
Gdzie?
koło babuni domku blisko własne
Koło. Gniazdo. Ślepia.
ślepia piasek babuni w domu plepiał mikłami rogo błyskał, kapała z wilczysko pyska.
Ślepia ostrymi. Złowrogo. I krew Filipkowi daj.
No to sobie nam babcię wilczysko sobie.
Pożre. Gabrysia. Gabrysia.
Przed domem babuni straszno słychać wiewiórko. Pełnie jak w tej bajce o czerwonym kapturku.
Jak w bajce było, wszystkim wiadomo. Biegnijmy zatem babci na pomoc. Ala, już, ale głośno, nieważne.
Niepewno babci to babciu biegną swoją stałem tylko zaraz nas popełni.
Wilczysko. Refren.
Czy za pomoc dotarła?
Bestia.
Bestia babunię naszą pożarła. Co za niespodzianka, przyszły drogie dzieci, ale co to, czemu żałośnie płacze? Babciu, jeszcze żyjesz, aż niebiosą dzięki. Zaraz to wilczysko zginie z naszej ręki.
Ola. To jakieś
To jakieś żarty, bo nie uwierzę, że chcielibyście skrzywdzić to zwierzę. Da się, babciu, wilka wcale. Cię pożre.
Ina.
Tak. Przywidziało wam się coś. Wszak ten wilczek to mój gość. Na ostrych kolcach pysk sobie skaleczył, więc szukał kogoś, kto zna się na rzeczy. Ktoś ją poszuka i ranę opatrzy. Długo nie szukał, nim znalazł biedaczek. A teraz właśnie z lasu wracamy, gdzie szukaliśmy liści na ranę. Wasza babcia to jest skarb i rozumie każdego.
I pozwolić.
Ci posiada dar, nie zrobię jej nic złego.
Przeciw.
Dziwnie cię rzekam, i dla niej poczęcie zawity nosi dziecinną piosenkę.
Że.
Jesteśmy zaskoczeni, kto widział takie dziwy.
Lecz.
Najważniejsze, że koniec jest szczęśliwy.
Oli.
To jakieś żarty, bo nie uwierzę, że chcielibyście.
Skoro wszystko.
Skoro wszystko wyjaśnione, rana wilka już się goi, więc na tort czekoladowy was zapraszam, mili moi.
Dawid.
Czy ktoś inny mógłby takiego sprawić? Tylko babcia umie wilka obłaskawić.
Kochanej babci, naszej piosence życzymy 100 lat, a nawet więcej. W szczęściu i zdrowiu tak wiele dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Nie wiesz, jak bardzo ciebie kochamy. Ty jesteś mamą najdroższej mamy. W szczęściu i zdrowiu tak wiele dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Ty nas rozumiesz, o nas pamiętasz i to na co dzień, a nie na święta. W szczęściu i zdrowiu tak wiele dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Życzymy dzisiaj babuniu ci. W ostatniej zwrotce znów zaśpiewamy. Żyj babciu 100 lat, tak cię kochamy. W szczęściu i zdrowiu tak wiele dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci. Życzymy dzisiaj babuniu ci.
Moja piecze takie
Babcia ciasto słodkie, ojej,
smaży
pyszne konfitury
i najsłodszy
robi chleb.
Chodzi ze
mną na spacerek,
czy to słońce, czy to deszcz. Razem z babcią dobrze, bo najlepszą
jest mi babcią jest.
Teraz Kasia wyjdzie na środek.
Bardzo kocham swoją babcię, to nie wiem, czy wiecie, jest najlepszą babcią na całym świecie.
Nie znajdzie
Takiej samej mądrej i kochanej.
dobrej, Mikołaj. Gdzie Mikołajku?
Dla babci słońce mamy i dla dziadusia mamy całuski. Życzenia składa wnuczek i piosenki śpiewa.
Waflu.
Dziś. Stój, stój. Dziś.
Dziś
Dzisiaj mamy
się to
i
życzymy tak.
jemu Bądź
Dziadusiu święty nawet 100 lat.
uśmiech choćby i Pięknie, ukłońcie się.
Choć masz wnuki drogi, dziadku, jesteś zawsze młody i z okazji twej.